Dobra. Cześć, znajdujemy się na mieszkaniu w Glinkach na Bydgoszczy. Cześć, z tej strony Sławek Buczkowski. Jestem agentem nieruchomości. Znajdujemy się dzisiaj w Bydgoszczy, mamy mieszkanie do zaprezentowania, do sprzedania, także za chwilkę Wam je zaprezentuję.
I'm getting back up on my feet. That you showed up was written in my palm. You are a statement, explode like a bomb. I get to push myself to victory. You make me winner.
Tak jak wspomniałem przed chwilą, jesteśmy dzisiaj w Bydgoszczy. Mamy bardzo fajną okolicę, ponieważ jesteśmy na Glinkach. Glinki są położone bardzo, bym powiedział, pozytywnie, jeżeli chodzi o samą komunikację, bo mamy i połączenie tramwajem i autobusowe, a poza tym mamy bardzo blisko do parku. Także jak mamy troszeczkę czasu, zawsze można sobie wyjść na świeże powietrze.
You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. Yes, I'm the winner, yeah. 'Cause I'm the winner, yes.
Jesteśmy w mieszkaniu, które ma 59 metrów powierzchni, ma dwa oddzielne pokoje, dodatkowy duży pokój z aneksem kuchennym i, co jest dużym atutem, oddzielną łazienkę i toaletę.
You're pushing me up to the top. I saw the clouds looking angry, but then the sky reached my mind. And when I space out, I see the possibilities unfolding the way that I want. That you showed up was written in my palm. You are a statement, explode like a bomb. I get to push myself to victory.
Jesteśmy aktualnie w jednym z oddzielnych pokoi, który teraz pełni funkcję sypialni. Dodatkowo mamy wyjście na balkon. Za chwilkę przedstawię Wam kolejny pokój.
Yes, I'm the winner of the day. You cut me loose and set me free. You make me win in every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. Yes, I'm the winner, yeah.
'Cause I'm the winner, yes.
Jeżeli wstępnie zainteresowała Was ta oferta i chcielibyście poznać więcej szczegółów, to zapraszam pod poniższy numer, który wyświetla się na dole. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia następnym razem.